Gdynia, miasto z morza i marzeń. W swej osiemdziesięciodziewięcioletniej historii miewała różne momenty. Te radosne, takie jak budowa portu, który stał się oknem Polski na świat, czy nowoczesna modernizacja czyniąca Gdynię jedno z najnowocześniejszych miast w Polsce. Nie zabrakło w naszej historii również tych tragicznych chwil, takich jak chociażby masakra grudniowa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, o której przebiegu opowie nam pani Halina Młyńczak, świadek grudniowych wydarzeń i nie tylko. Dzień dobry, naszym gościem jest pani Halina Młyńczak, osoba o niezwykłej przeszłości. Pani Halina zgodziła się odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących jej życia. W czasie wojny e, swoje dzieciństwo pani spędziła na Syberii. Jak to się w ogóle stało?
No niestety czas wojny, trzydziesty dziewiąty rok, pierwszego września najpierw Niemcy, siedemnastego września Rosjanie Polskę zaatakowali i tu już w mojej rodzinie skończyło się moje dzieciństwo szczęśliwe i dla mojej mamy skończył się czas tego szczęścia. Ojca jako żołnierza Wojska Polskiego, oficera do niewoli zabrano, trafił do Kozielska, potem do Katynia, a nas jako rodzinę wywieźli na Sybir i tam sześć i pół roku.
To w którym roku pani wróciła do Polski?
Po sześciu i pół, to był czterdziesty szósty rok, wojna się światowa druga skończyła w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i jakoś jak Bóg pozwolił i jak los pozwolił, już tylko z mamą i z bratem wróciliśmy do Polski i tam poszłam do, pierwsz-, do szóstej klasy, nie mając za sobą ani jednej polskiej klasy, prosto do szóstej i tam kończyłam liceum, a potem poszłam na studia do Gdańska, śladem mojego brata. A potem już w takim dorosłym życiu, już powiedzmy pracując i już będąc mężatką, mężatką, o właśnie, będzie pięćdziesiąt lat mijać, jak mieszkam tutaj w Gdyni, w centrum Gdyni.
E, czy czuła pani jakieś represje ze strony władz?
Pytasz o czas sprzed dwudziestu pięciu lat. No więc oczywiście nie mogłam się pochwalić ani mówić, że mój ojciec zginął w tej tragedii. Wolno to było tym dzieciom, które miały rodziców w Oświęcimiu na przykład, czy poginęli, czy tam ich przodkowie, a mnie nie wolno było powiedzieć o moim ojcu, bo to już była zakała, zakała była i powiedzmy, nie wolno rozprzestrzeniać wiedzy o tym mordzie, a broń Boże nie powiedzieć, że to Rosjanie zrobili. No więc nic, czując głęboki ból i żal, ale nie mogłam powiedzieć, że mój ojciec ma grób w Katyniu I dopiero jak można było pojechać pierwszy raz tylko w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, to wydawało się, że to nowa epoka się odtworzyła. I kto mógł w pierwszym jakimś terminie jechał, to z wielkim bólem i z nadzieją, że tam jest, jedziesz na grób ojca po raz pierwszy po tych pięćdziesięciu latach.
Wiem również, że brała Pani czynny udział w wydarzeniach grudniowych. Mieszkała Pani w centrum Gdyni i pracowała w jednym z gdyńskich zakładów pracy. Ja mam do Pani takie pytanie, czy w Czarny Czwartek poszła Pani do pracy?
Z przymusu, z losu, z wypadku w, w tym udział, bo przecież nie spodziewaliśmy się, że Gdynia spłynie krwią, że tu taka będzie masakra, że tyle osób zginie. No, a znalazłam się na ulicach Gdyni, bo już z rana siedemnastego na wezwanie pana Kociołka, żeby iść do pracy, ludzie podążali. Podążali do pracy, kto do stoczni, kto do innych. Ja do zakładu na przykład, który się mieści na Grabówku, do, wówczas się nazywał Unimor. Trzeba było dojechać kolejką stąd. Tutaj wołała kolejka, nie idź do pracy. I to była taka konsternacja. Tu było wezwanie pana Kociołka, idźcie do pracy. Tu już na, na peronie głośniki wołały, nie idźcie. No ale jak było nie jechać do pracy? Zostać w domu, a inni by przyjechali, toż to w sumie niekoleżeńskie. Tak się odczuwało. No więc byłam. Pojechałam tam kolejką na, na Grabówek. Przyjechali wszyscy współpracownicy, czy z kierunku Wejherowo, czy, czy, czy z Gdańska. O godzinie między dziewiątą, mniej więcej o dziewiątej dodzwoniła się moja córka, wówczas dwunastoletnia dziewczynka, uczennica tutaj w Gdyni, z płaczem, że tu się wokół przy ratuszu dzieją, to wtedy się nie nazywało ratusz, tylko Prezydium Miejskiej Rady Narodowej, że tu, że tu są strzały, tu są opancerzeni z tarczami. Te, myśmy nawet nie wiedzieli, że oni się nazywają zomowcy, ale byli, więc już doszli stoczniowcy tutaj, niosąc zabitego, no teraz to w pieśni się śpiewa Janek Wiśniewski, ale ja nie byłam świadkiem, jak przez Świętojańską maszerowali z, z tymi drzwiami. Natomiast wzdłuż ulicy, obecnie to jest ulica Morska, wtedy się to nazywało Kosynierów, i tam te rzędu trzech kilometrów biegłam tą ulicą, żeby zdążyć, żeby tu przyjść jak najszybciej do mojego miejsca zamieszkania, gdzie była córka. No i tak Pierwsze porażenie takie było, taki widok, przy pomoście stała, przy, przy stoczni, przy stoczni stała karetka pogotowia, otwarta, a tam głos nawoływał z radiotelefonu: przyjeżdżajcie na Marchlewskiego, jest dużo zabitych, dużo rannych. No skąd myśmy się spodziewali, że skąd ci mogą być zabici, ranni? Wprawdzie w Gdańsku już coś takiego było, ale nie na taką skalę, co to potem okazało się, co było w Gdyni. Z kolegą żeśmy z tej pracy wyszliśmy, no więc to pierwsze takie wrażenie, bo chłopak miał poranioną rękę, chciał to odrzucić petardę, odrzucić petardę, a ona go poraniła. Helikoptery latały, słychać było wystrzały. To było takie pierwsze wrażenie. Potem wzdłuż biegnąc tą Kosynierów, to druga była krew taka rozlana. Stał człowiek, mówi, że tu sto, zabito tutaj, czy poraniono, bo to przecież w tym momencie nie wiadomo było, no człowieka, wyszedł na zakupy, no zakupy jego sąsiad. Potem kolejna była sytuacja, jak żeśmy nadbiegli tam z góry, z ulicy Śląskiej, patrzyliśmy w dół na nasze osiedle, a helikoptery, mówię, jakieś takie trzaski, jakieś strzały, a nasze osiedle wyglądało, że go nie ma. A to w tym chwili, wówczas to była taka mżawa wielka stała, no i oczywiście te spuszczane gazy, no i to moje serce prawie stanęło, bo nie wiedziałam, czy to moje osiedle jest, jest czy, czy to moja córka jest, czy może zbombardowali to. Więc taki szok, szok wielki, no ale mój kolega mówi, że to jest mgła prawdopodobnie i biegniemy dalej. I teraz, kiedy byliśmy na zapleczu obecnego wzgórza, ono się nazywa teraz Maksymilianów, a wtedy się nazywało wzgórze stacja Nowotki, Marcelego Nowotki, to tam starałam się przekroczyć tory, żeby przejść na tą ulicę Partyzantów, tu przy wzgórzu franciszkańskim. I wówczas no, helikoptery latały, ale nic nam to nie, nie, jak gdyby żadne ostrzeżenie do głowy nie przyszło, że może coś zagrażać, zwłaszcza z helikopterów, nie? Ani to wojna, ani, ani co, helikopter, może obserwacyjne jakieś. I nagle mój kolega mnie mocno pchnął, tam taki stał jeszcze, była taka właśnie e, To był grudzień, więc piasek był taki, no może był dla robotników przygotowany, powiedzmy, żeby oni tam coś przesypywali, przesypali. I taki wóz drzymały, tak jak to się mówi, stał. I on mnie gwałtownie pchnął. Gwałtownie pchnął za ten wóz. Kryj się, krzyknął. A ta, ta pryzma piasku taka została, tak jakby wiercały się, jakby ktoś rzucił na taflę. Ja to zresztą tak opisałam w swojej później relacji. No i to było właśnie to strzelanie ostre. On, mężczyzna, który, kolega z pracy, który był po przeszkoleniu wojskowym, strzelają na ostro, mówię. I nadszedł pan też, mówi, kryjcie się przed helikopterem. Zastrzelony został człowiek przy hotelu Bałtyk, tak się tak nazywało wtedy. Właśnie moja dwunastoletnia córka opisała, co ona w tym punkcie obserwacyjnym jako dziecko widziała, bojąc się o swoich rodziców. Bojąc się o swoich rodziców. I tutaj inne dzieci też po sąsiedzku, tutaj one całą gromadą tu się zbiegły, obserwowały raz tu sytuację, co się działo pod kościołem, a co się działo pod prezydium. Pod prezydium lękały się o swoich rodziców i one się znalazły no, w sytuacji takiej, że i ta, porażone były z powodu i tych gazów, i ten straszny strach, to jest jednak, też nie widziały, co się dzieje i czy ten rodzic wróci, czy nie. W związku z tym napisała do swojej babci taki list, taki reportaż taki jak nic, chwila po chwili, to co widziała. I ten list poszedł do Rzeszowa, a jeszcze posyłała w trzech różnych kopertach i dniach, bo listy były, wszystkie, które były tu z Wybrzeża kierowane, niszczone były, nie docierały. Nie docierały listy i dlatego ten list nawet jest rozcięty, bo w tych kopertach nie dochodziły. Listy pisał mój brat, uspokajając matkę. Pis- ja pisałam, nie dochodziły, a dopiero w styczniu w jakiś sposób ta korespondencja poszła. Też do tych zaniepokojonych ludzi w głębi Polski, co tu się dzieje, czy nie tylko dorośli doświadczyli tej tragedii, ale i dzieci. Już nie mówiąc o tych bezpośrednich rodzinach, którzy przecież tu zostali pomordowani, czy dzieci, czy synowie, czy, czy, czy bracia. No to w tych rodzinach była jeszcze większa tragedia, bo potem były pogrzeby w nocy, i z przymusu, bez księdza, ale czasami z księdzem, ale to w ciemną noc i rozsiane te były pogrzeby. I Gdynia na to nie zasłużyła, bo nie było tutaj momentu jakiegoś, jak tam mówili, chuligański moment, że szyby po tego, czy z policją się pobili, czy coś w tym stylu. Na Świętojańskiej była uszkodzona jedynie Szyba jedna została zbita w takim sklepie, tam mleczarni, nie, to było się inaczej nazywało, Kosakowo, i szyba w, w budce telefonicznej. Nie było momentu tego, jak oni mówili, że przyszli, obrabowali sklepy.
Czy jakaś sprawiedliwość zapadła, czy, czy ci ludzie zostali skazani za tą masakrę grudniową?
No więc to jest ten wielki ból, bo wydawałoby się, że ta sprawiedliwość powinna być osądzona i prawda powinna być powiedziana. Na jaki rozkaz strzelano, z, z jakiego powodu, dlaczego Gdynia. No, my to, dlaczego ta masakra Gdynię dosięgła. Więc prokuratura rozpoczęła, ale to już z poślizgiem czasu, nie natychmiast, jakieś śledztwo, zbierać świadków. No, ustalonych zostało zaledwie, że to było dziewiętnaście osób, czy tam siedemnaście w Gdyni zginęło. Inni zostali poranieni, więc nawet do tej pory nie wiadomo o prawdziwych ilościach ludzi, którzy zginęły. No ale właśnie odpowiadając na pytanie, no to najpierw prokuratura wojskowa Marynarki Wojennej prowadziła takie, zbierała świadków, świadectwa. Potem do sądu to przekazane zostało do Warszawy, do Warszawy po, po latach i sąd po wielu, wielu no, <laughs> leciach, tam rzędu dwudziestu, tak policzywszy, wydał wyrok, wydał wyrok, że właściwie oni się tylko pobili, nikt nic nie strzelał, a pobili się, pobili się, no i te ofiary takie są. Sąd niesprawiedliwy, sąd nie dorósł do swoich zadań, orwellowski sąd, tak mówiąc, bo y, oni się pobili o co, dlaczego i po co i na co. W tej chwili jest y, ci, którzy byli winni tej masakry, y, y, no, no mają swoje groby na, w godnych miejscach. A te, a ci robotnicy, czy tam pracownicy, różni ludzie, no to mają porozrzucane po cmentarzu, po cmentarzu, czy tam w naszym Gdyni, czy tam w Sopocie, porozrzucane. I jeszcze na dodatek na tych nagrobkach nie można było napisać, że to są zamordowani, zamordowani.
Taka to była sprawiedliwość, a w tej chwili jako jedyny oskarżony z wyrokiem na dwa lata jeszcze pan Kociołek został. Nie wiadomo, czy on akurat nie był najbardziej winny, czy zbiorowa była ta ich decyzja o strzelaniu. W każdym razie my o tym nie wiemy. Naturalnie ja mogłam zginąć, moja matka zostałaby bez córki, bez opieki, moja córka byłaby sierotą, no ale w jakiś sposób niecelnie strzelali, więc dlatego z wami rozmawiam. Zostaje pamięć, zostaje pamięć, to jest zbrodnia nieukarana, zostaje pamięć. Ta pamięć w tej chwili jest wydobywana jeszcze ciągle, a więc I P N wydał książkę Zbrodnia właśnie nieukarana. Jest umieszczone też zdjęcie, z którego strzelano do ludzi w Gdyni. Może i do mnie z niego strzelano, w każdym bądź razie zapierają się do tej pory, że w Gdyni mogli strzelać też i do takiego celu jak ludzie, no, no i nie wiadomo, czy policji, czy milicja, bo wtedy milicja była, czy wojsko. Bo Janek Wiśniewski to naturalnie to jest symbol, takie nazwisko, a natomiast to nie jest y, prawdziwe nazwisko, takiego niby nie ma y, zabitego, ale jest przeraźliwa ta y, ballada i jak ona w wykonaniu tego Kazika brzmi, jeżeli byście słyszeli, słyszałyście, no to ona rzeczywiście jest taka przerażająca. Janek Wiśniewski padł.
Za chleb i wolność i nową Polskę. Janek Wiśniewski padł.
Ponieśli go na drzwiach, ponieśli, no ale to jest ballada, to oczywiście autor pisze, to obejmując wierszom bardzo zawsze jest jakby sentencja taka.
Mhm.
Są dwa pomniki poświęcone tragedii gdyńskiej. Co roku jest taki marsz żałobny ulicami Gdyni, tutaj do krzyża, do krzyża tu przy Urzędzie Miejskim. I to jest ta pamięć. Pamięć jest naszą powinnością.
Przeczytałam wczoraj artykuł, że miała Pani lecieć samolotem razem z prezydentem i wieloma, wieloma ważnymi osobami dla naszego kraju dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku do Katynia na obchody rocznicy właśnie zbrodni katyńskiej. I jak się Pani czuje ze świadomością, że wtedy mogła Pani również zginąć?
Że ja jak gdyby nie czułabym się pokrzywdzona, gdybym tam, tam gdzie jest ojciec pochowany i w takim miejscu, gdzie też ta tragedia polska się dokonała, że gdybym tam zginęła, Wydawałoby mi się, że mniej to byłoby krzywdy, gdybym ja zginęła. No ale wieczna pamięć temu, który zasiadł na moim fotelu.
E, to już mam takie pytanie na, na zakończenie. E, czy pielęgnuje jakoś Pani pamięć o Sybirakach oraz o ludziach zamordowanych w Katyniu?
Katyń i Sybir to jest, to są, no i teraz jeszcze doszedł grudzień. To są takie stygmaty, które, moje stygmaty, które są wypisane na mojej pamięci. Teraz mieliśmy dwudziestopięciolecie naszego stowarzyszenia, Związku Sybiraków, ale i także i mordu katyńskiego, też będzie dwudziestopięciolecie, tych organizacji, które zaistniały w Gdyni. Temu służy są nasze obie organizacje i Związek, i Rodzina Katyńska, żeby pamiętać o nich, a wyrazem naszej pamięci to są pomniki, bo zawsze ktoś ten pomnik przypomni, tam sentencja jest napisana i że coś takiego było.
To już są wszystkie pytania. Dziękujemy Pani za poświęcony czas. Wywiadu nam udzielała Pani Halina Mlyńczak. Do zobaczenia.
Jeszcze dodam, dziękuję Wam, dziewczynki, reporterki, niech Wam w życiu potem będzie bez tych wojen, bez tych strasznych rzeczy, jakie dotknęło moje pokolenie, bo to ta trauma w nas jest.
Chłopcy z Grabówka, chłopcy z Chmieloni, dzisiaj milicja użyła broni. Dzielnieśmy stali, celnie rzucali. Janek Wiśniewski padł.